Michał, zostawiłeś go znów. Znów twoja piła, Michał. Zostawiasz zawodnika.
Mam gola ich.
No, to zaraz wejdziesz do tego Rudnera, bo to.
Ups, ups, ups. Pięknie, Dawid.
Ja przez tę kamerę gówno widzę. Mam dwie kamerki, dwie baterie.
Ale bramkarz jest rewelacja.
Michał, stój, wejdź. Nie martw się, Michał mówię. I Michał, pilnuj zawodnika.
Spokojnie, nie.
Twoja, Paweł. Dobrze.
Patrz, Michał jest. No. I drugie.